O, Tomek jakieś wędki do Mikado przywiózł. Co ty dostawę do Mikado robisz?
No dokładnie, chcę im zaprezentować coś tam nowego, wiesz, nowości, nowości same, nie?
Skydreamy? Chciałeś zaprezentować do Mikado. Miły wieczór się chyba zaczyna, co?
Tak jest. Siemanko. Cofnę trochę.
Ty, a co, my jesteśmy pierwsi goście?
Na piersi.
A gdzie Jacek Kolendowicz?
Czeka na nas z szampanem.
No. Dobra, wyłączaj motor i idziemy.
Przytrzymaj, cofnę trochę, tylko powiedzą, że...
Ultralajcik, ale ładny.
Powiem ci, ja nie lubię łapać na takie wędki, bo dla mnie to jest, wiesz...
Nie, ale z drugiej strony, wiesz, do zabawy przyjmij śmiało.
Nie, nie no, fajne, fajne, nie?
Do ilu to jest gram?
No cztery, ale
Czterech.
Jest do czterech.
człowieku, ale człowieku,
Ale to jest w dwuskładzie. To jest w dwuskładzie.
To są, to są dwuskłady.
jak to chodzi?
No to zobacz to.
Tylko no to nie dla mnie, to wiesz, to...
To jest do dwóch i pół.
No ale też ładne wykonanie wszystko, nie?
No ładne, właśnie to jest fajne, że to jest...
Ale to w ogóle nie waży.
No wiesz, że to jest
Spoko.
Ja wiem, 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 wiem do czego to jest.
do, do zabawy z wzdręgami.
I pstrągi na to mogłem fajnie ten, nie?
No, na, na area trout, no to wiesz, tylko tak.
Na trout area, nie?
No i tak.
O, jest ze mną Jakub Piecko, tak?
Fiećko.
Fiećko. Właśnie, zawsze mi się myli twoje nazwisko i ten. I ma w ręku kijek, który ja też przed chwilą oglądałem. N S C, tak?
Dokładnie. N S C Heavy Spin dwa zero pięć do siedemdziesięciu gramów. Zrobiliśmy w tym roku taki kij, który pozwala łowić większymi przynętami, niekoniecznie zestawem castingowym, ale również z większym kołowrotkiem w rozmiarze cztery tysiące.
cztery tysiące, no właśnie tak jak mówiłem.
Dokładnie. Krótki, krótki dolnik, krótka rękojeść, żeby tutaj nie przeszkadzała przy manewrowaniu. Jest przedłokieć nawet tutaj tak do łokcia, jak dokręcimy kołowrotek. Uchwyt typu T V S. Jest to...
Czyli też T V S to znaczy z tym czuciem tutaj, e, z tym, tym perforacją na, na, na blank, to jest o to chodzi, o to chodzi.
Tak, na blank, dokładnie. Z perforacją na blank. Krótki kij, który właśnie pozwoli łowić większymi przynętami.
Ile on ma długości?
dwa zero pięć.
dwa zero pięć. No to jest, to, to są takie długości jak ja lubię, do dwa dziesięć najbardziej, nie? dwa zero osiem. I powiem ci, że do brodzenia pod Sicario, no to już jest coś.
Fajny, fajny kijek.
Fajne, fajne przelotki. To są też już te antytangle, antyplątaniowe chyba, nie?
Tak, tak.
A blank jakiej jest marki? Bo to jest karbon coś tam tylko?
Tu jest blank z mat grafitowych trzydzieści T.
trzydzieści. No to już jest, to już jest taki...
Czyli taki średnia półka, ale to też kij jest w miarę w fajnych pieniążkach, w okolicach dwieście złotych na półce sklepowej.
Bo to jest, mówisz, około dwieście złotych.
Taka jest cena mniej więcej sugerowana. dwieście, dwieście z groszami.
No ja wezmę ten kij, na pewno go przetestuję, więc trochę więcej recenzji z nadwody będzie też u mnie na kanale, bo, bo wygląda fajnie.
Łowiliśmy nim, bardzo fajna czułość jest i fajnie głęboko pracuje pod rybą. To są kije, które tak jak tutaj w dwuskładzie, w dwuskładzie, tylko w dwuskładzie.
I to są w dwuskładzie, one są tylko w dwuskładzie, czy w dwuskładzie są tylko?
I tutaj jak sobie, nie wiem, czy coś będzie widać, ale tutaj ten dolnik, on nie jest taki sztywny, to, to fajnie pracuje. Więc to jest taka parabola pod, pod rybą, parabola to jest taki typowy kij pod szczupaki.
Czyli robi się taka trochę parabolka.
Fire.
Ta jest sztos. I, te, i też, i też właśnie, też brokatu nie, nie żałuję.
Taki linek.
Fajny motor oil, nie? I też brokatu nie żałowane. W tym też, zobacz. Tu tego jaty też jest ten.
Te goliaty są fajne, one w sumie prosta guma.
Też. To mam teraz też od was, te Magna. Magna, dobrze mówię?
Magna.
No, też od was wziąłem to. O, tutaj mój ulubiony kolor. Sicario. Tylko wiadomo, nie w tym rozmiarze, nie? Ale, ale to robi. Ja mam jaskółki, dostałem, Tomek. Jest jeszcze z nami kolega Wawwędka, dobrze mówię.
Dobrze mówisz, bardzo dobrze mówisz. Siemano.
Właśnie tak zawsze mi się zdaje, czy Wawa Wędka, czy Wawwędka.
Ale jak od nazwy masz, tak?
Nie wiedziałem.
Waw.
Waw, no, typowy
Dwa.
Że łapiesz na typowy Warszawie, tak?
warszawiak. War, war, na nas też już mówią, że Warszawka przyjechała.
Warszawska Wisła. Warszawka to nie ma takiego miasta.
No właśnie.
Ja też nie wiem, co to jest. A może jest gdzieś, ale nie znam.
Ale warszawska Wisła, dobra.
Tak czy siak wpadajcie do niego na kanał, bo na pewno warto, podlinkowane oczywiście.
Zapraszam. Zapraszam serdecznie.
Metr osiemdziesiąt, ja nie lubię takimi krótkimi kijami łowić, bo to jest już...
A ja znowu kocham takie wędki.
Krótki kij to dobry jest do jerkowania, jak po mojemu. Bo wtedy fajnie można popracować, ale no wiadomo.
Ja też wolę, dla mnie takie te dwa trzynaście to jest taki uniwersal, taki łódkowy, tak.
Jeden lubi blondynki, drugi brunetki, tak?
Łowiłeś na to?
No ale on wizualnie to jest sztos. I ogólnie jest, jak dla mnie...
Zobacz, nawet Abu Ajka pod to podpiąć, zobacz jak się będzie komponował, co?
No ale nie, no dla mnie to jest naprawdę kijek sztos. Ja ci powiem, że fakt faktem, że jest No cena jest, to nie jest jakiś tam tani, bo to nie jest budżetowy kij, bo w okolicach tam osiemset złotych, tak?
Wysoka półka, wysoka klasa. Drogi. No nie, no nie. No nie jest to blacklista czy Inazuma, tak? No wiadomo.
No dokładnie. Ale myślę, myślę, że warto, warto, bo mam, mam kij budżetowy, sami wiecie, nie będę mówił dziś o tym kiju, który mam, ale no ma wady na pewno. Jednak kij, który kosztuje, robi robotę i warto naprawdę zainwestować.
Pierwszą rzecz, jaką zobaczyłeś, to jest to, że nie plącze ci się plecionka na przelotkach, prawda?
Tak, bo często, tak, bo na małym kiju, gdzie chodzę na okonie, idziemy i ple- szczytówka lata, tak? I plecionka mi się często na szczytówce zaplątywała, a tu nie spotkałem się z tym.
A tu tego nie ma.
Także super, ja na pewno u mnie w garażu na ściance będzie wisiał ten kij. Zanabędę go. Coś na pajka też wybiorę na pewno, bo naprawdę fajne kije.
Jest czym wybierać, jest czym wybierać.
Naprawdę fajne, jest w czym wybierać, tak jak widać zresztą. Mnie to interesuje te.
Co ty? To chyba na ten twój maszt do flagi tej, jak wieszasz, jak wieszasz te...
No jak, spinning teleskopik. Spinning teleskopik to jest.
I na beriel. Na bolenie. E, obecny na e, targach Mikado, tak to nazwijmy targi. Jest słynna persona Jacek Kolendowicz. E, obecnie reprezentujący jako wiadomości wędkarskie.
No a tu pod, pod, podmiotem, podmiotem jest tutaj firma Mikado, Abramis, e, która wpadła na fajny pomysł e, takiego może nie targu, tylko spotkania integracyjnego, gdzie się e, no, zaproszone zostały wiadomości wędkarskie, tak?
Mhm.
Bardzo dziękujemy za to zaproszenie. E, natomiast mamy tu okazję się spotkać z młodym pokoleniem wędkarzy, youtuberów, którzy, którzy e, no, robią nowego rodzaju media. Także jest to spotkanie integracyjne, które być może w przyszłości za, zaowocuje ciekawymi, e, e, ciekawymi formami współpracy, może ciekawymi miksami, tak, osobowymi.
Krosy takie, nie?
Krosy takie, tak, e, jakieś wymiany.
Ty już kiedyś krosowałeś też, można powiedzieć.
<laughs> Mówisz o współpracy z Majkiem?
Tak, <laughs> mówię o współpracy.
Tak, no film tak, tak.
Kilka filmów wyszło, bardzo fajnie to wyglądało.
Tak, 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 tak. Młodość czy rutyna, tak?
Tak. <laughs>
<laughs> Nie, no fajnie nam się łowiło, tak. Ja patrzyłem na, na te nowe, ciekawe Majkiego pomysły.
On podpatrywał ciebie, bo też, bo też o tym właśnie mówił, że dużo rzeczy się nauczył.
Patrzył tak i do, doszliśmy do wniosku, że nie ma nowych i starych pomysłów, tylko są lepsze i gorsze po prostu.
O to chodzi.
No i, i ryby poczuły to na własnej skórze. Tak ja myślę, że to faj, fajny pomysł, fajna idea i bardzo się cieszę, że tu jestem.
Dziękuję, Jacku.
Dziękuję.
Spotkałem jeszcze e, znaną personę, Marka Szymańskiego, który chciałby was serdecznie zaprosić do siebie, bo zbliża się sezon łososiowy.
Dzień dobry. No, sezon łososiowy już się rozpoczął.
No już się rozpoczął, ale no
Co prawda, co prawda w tej chwili pogoda płata figle nie sprzyja, ale, ale mamy jeszcze dwa miesiące łowienia na normalnych zasadach, czyli wolno zabrać dwa łososie na, na wędkarza.
nie sprzyja. Sztormy na Bałtyku.
Od nowego roku e, łowimy w formule catch and release, natomiast e, wolno nam zabrać łososie bez płetwy zarybieniowe, co stanowi około dwadzieścia procent połowu. E, także no, będziemy...
Czyli trochę będzie jak z grą w totolotka.
To znaczy inaczej, no, będziemy łowić łososie tak, jak się łowi wiele innych ryb na świecie w formule catch and release. E, mam nadzieję, że, e, że goście, którym zależy na tym, żeby spędzić fajny dzień na, na morzu, poholować sobie te ryby, przeżyć e, przygodę taką morską, e, mimo wszystko przyjadą do nas i serdecznie zapraszamy do Szymona na przykład e, na łódkę.
Klienci się nie odbiją. Ja powiem tylko tyle od siebie, że byłem. E, pływałem z twoim dobrym kolegą, czyli Marcinem Ramunkowskim. Więc ta sama łódka, można nawet powiedzieć, tak? E, te, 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 te same modele. Powiem tak, zabawa fajna, ale ręce musicie mieć naprawdę mega mocne, no bo to...
Razem wszyscy łososiowcy, ci komercyjni łososiowcy współpracują na morzu, bo to się po prostu opłaca.
Oczywiście.
Przekazujemy sobie informacje, gdzie są ryby, tak, także, także na, na morzu trzeba sobie pomagać.
Klientów, informacji, tak, dokładnie. Dokładnie, nawet jak żeśmy pływali właśnie z Marcinem, tak, no to było tam przez radio, tu na to, jakiś tam glow, kolory, coś tam, wiesz, yy, także to tak wygląda.
Na, na morzu jest prosta zasada, ja dzisiaj pomogę tobie, jutro ty pomożesz mi. To, to, to działa. Od wielu lat to działa i także no, szansa na rybę jest. Oczywiście gwarancji nie ma, jak to z rybami, tym bardziej, że są to duże ryby, natomiast przygoda zawsze jest piękna i zapraszamy.
Zawsze tak jest. My mieliśmy przez cały dzień jedną metrówkę jedynie, no i co? No to tak jest, no, taki dzień, to wszystko. Do sedna, zapraszamy do Marka. Myślę, że miło spędzony czas. O, no też sztosik. O, i co jest też fajne, słuchajcie, w Mikado kupujecie sobie zestaw, który już będzie gotowy, e, tak, do zbrojki na krętlikach.
Do zbrojki. Na krętlikach.
Czyli regulujecie sobie sami, ile potrzeba, wiadomo. To jest chwila roboty. No w zasadzie taka mozolna troszeczkę, bo to trzeba, wiesz, wziąć, porozpinać i, i sobie ten, ale powiem ci, że systemik bardzo fajny. No i będziecie mieli taką długość, jaką chcecie, nie? No bo, bo ciężko jest czasami dobrać, no bo powiedzmy jakaś tam firma sprzedaje do zbrojki pod swoje gumy, prawda?
Słuchaj. No tak, no przeważnie tak.
Przeważnie i do wielkości, a ciężko jest później dobrać, tak? Więc tutaj Mikado też wymyśliło coś fajnego. Sicario, tak jak Sicario, no powiem szczerze, że gumy są fenomenalne.
Zrobiły robotę, nie? Od tamtego roku chyba tak, nie?
Zrobił robotę. Są gdzieś tutaj te, te wolframy z tego, co my chyba tutaj są gdzieś.
Słuchaj, tu. Ale ja jeszcze powiem, Na temat główek jigowych. Chłopaki tu mają fajne główki jigowe.
Ty tutaj już byłeś, oglądałeś.
Byłem z chłopakami, rozmawiałem. Wiesz, ile te główki, komplet tych główek jigowych kosztuje?
Nie wiem, sensual, nie wiem.
Grosze.
No i ile to?
Ile, ile przeciętnie kosztują takie główki?
Nie wiem, dychę dwanaście złotych, nie wiem ile, trzy. Więcej może.
Kuba, ile te główki kosztują? Żebym się nie pomylił?
W okolicach czterech, czterech złotych.
cztery złote.
To jest tańsze niż nie wiem co.
I naprawdę haki mają takie w porządku. No to są akurat takie główki budżetowe.
Na piątkę wyciągnąłem szczupaka, tylko króciutkiego.
Yy, gdzie one tam wiszą? Yy, na pewno się nie wyprostują, prędzej się złamią.
Na piątkę tą wirówkę.
Ale tu mają chłopaki główki wzmacniane, gdzie mają haki prasowane i one nie są okrąg- nie z okrągłego drutu. A te główki ile kosztują?
I te są już,
Tutaj no to w, zależ-, w
No
i te są już pod
zależności są na
wiadomo,
dozbrojkę, tak?
hakach Big Cake.
I one są też pod dozbrojkę, tak? Mają drugie oczko, drugie ucho.
Nie, większe, tak, mamy, mamy serię Stinger Eye. Stinger Eye tutaj na opakowaniu to jest dodatkowe uszko na dozbrojkę.
uszko, tak, do dozbrojki.
Nie, nie wszystkie są, są zwykłe i bez Stinger Eye.
Jak, jak to tam cenowo ogólnie wygląda?
No to od pięciu złotych powiedzmy do dziesięciu złotych na półce sklepowej, w zależności no, od rozmiaru, od wagi.
No to grosze, powiem ci, że
Nie no, ceny to szokują u was.
no ceny to szokują i naprawdę widać, że porządne, porządny temat.
Tak.
Także można rwać, nie Mar- Marcin?
A te są klasiki, to, to, to są klasiki, tak? Czyli bez, bez oczka, ale też mają ten drucik do zabezpieczenia, żeby guma się nam nie zsuwała.
Tak, tak, czyli bez oczka. Tak, tak, dokładnie.
Tak.
To jest dobre przy sandaczach.
Tak samo jak i w trójkątnych główkach. Tak samo jest haczyk na przynętę.
O, słuchajcie. Ta wirówka tylko w kolorze Fire Tiger dała mi ostatnio fajną rybkę.
A to tu?
Tak, w takim kolorze właśnie, o, taka, to jest to dokładnie, ta, ta wiróweczka.
No zobacz, jerki, te jerki, yy, woblerki.
No to są pod pstrąga fajne, fajne opcje.
No.
Wiadomo, sezon pstrągowy przed nami, styczeń blisko, więc wiesz. To są takie do Twitcha chyba bardziej, nie?
No dokładnie.
Twitchowe.
I nie zgadniesz, ile to kosztuje.
No nie zgadnę, no.
No i ile byś stawiał?
Nie wiem, z dwadzieścia złotych pewnie.
No dokładnie.
Tak? No to, no to, no to jest okej, no to jest średnio na, powiem szczerze, to jest średnio około, tak jak wobler twitchowy, nawet takiej firmy mniej znanej, kosztuje średnio trzydzieści trzydzieści pięć złotych,
Średnia cena tak dwadzieścia dwadzieścia pięć.
No tak minim, minimum.
a już takiej marki level, wiesz, no to kosztują po siedemdziesiąt, po sto parę złotych.
Tak.
No dokładnie.
Woblery twitchowe, no. Tutaj Jakub jeszcze zaprezentuje, zobaczcie, fajne, fajne opcje są, ala czeburaszka tak zwana, ale to nie jest czeburaszka, bo to nie idzie pomiędzy e, cały ten, tylko
O.
System taki do dociążania szybkiego gumy.
po prostu dowieszamy tylko i wyłącznie.
Jest tu oczko takie, które po prostu zakładamy nawet na...
Rozgina się drucik, to wszystko i to już mamy
Tak i...
W ten sposób.
Dociążoną.
Piękna sprawa.
I nie musimy czeburaszki, że tu nam pracę jakoś tam zmieni, bo wiesz, te czeburaszki są tak robione, że tu się dobrze zapnie, a tu już masz oczko w drugą stronę.
Nie musimy...
I to już zmienia, wiesz, też, no robi taki dodatkowy przegub, nie?
Tak. Też na przykład no ciężko znaleźć czeburaszkę z grubym, z grubym drutem, która na przykład pod dużym, pod dużym szczupakiem nam się nie wygnie, tak?
Bardzo. No nie, bardzo dużo się rozgina.
Więc tutaj, tutaj mamy zwykły, zwykły wkręt, a to po prostu obciążenie jest wymienne.
Sam łowię, to wiem.
Gdzieś łowimy na łące, wpływamy na głębszą troszkę wodę, jest trójka, piątka i fajną opcją jest taki miks.
Dociążamy, zdejmujemy, tak.
Mamy po prostu, w którym mamy trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia gramów, każdą gramaturę, więc nie trzeba kupować sobie każdej paczki, tylko można kupić sobie jeden miks.
Całego.
Trzeba mieć sprawne
Ale agrafek też
Ja ci powiem,
palce.
macie, agrafek też macie całą, całą masę, gamę różnych, nie?
nie wiem, ale też macie te szybkie, szybkie, szybkie agrafki.
Krętki, krętki. Tak, to już dużo firm już to stosuje, szczególnie zimą to się sprawdza, gdzie nie trzeba, wiesz, tego rozginać, zapinać. Tak, tylko wiesz, masz...
Ale to ci powiem, bo nawet jakby ona, yy, wiesz, była słabsza czy coś, to ona się wtedy zaciska tak naprawdę, nie?
Mhm.
A nie, że rozepnie nam się czy coś.
No, proszę bardzo, Tokyo Riga nawet można zrobić. Bulety i inne rzeczy, no wszystko macie. A jak jest z tymi e, przyponami, powiedz mi? E, testowałeś to już?
Tak, testowaliśmy serię, seria Jaws, tytanowe, fluorokarbonowe. Też szykujemy teraz dużą, dużą, grubą serię przyponów, więc wkrótce będzie nowa seria. Jeszcze na razie nic nie zdradzamy, testujemy. Mamy już pierwsze przypony, więc naprawdę szykujemy coś grubego.
Nie możesz przepalać tematów na razie. Jeszcze coś fajnego, macie haki offsetowe. Może byś pokazał te haki, które macie takie mega, mega gry, duże. Co też jest rzadkością.
Nowe haki tutaj, big offsety. W ogóle tutaj wprowadziliśmy dwie serie, których nam brakowało. Big offsety oraz micro offsety. Big offsety z bardzo grubego drutu, szerokie, szerokie, szerokie kolanko do dużych gum, żebyśmy mogli sobie zbroić bez obciążenia.
Zobacz. Dobrze, fajnie, bo ostrość mi teraz żeś tutaj ładnie złapał.
Więc fajne, fajne, naprawdę bardzo mocne. Nie ma szans, żeby tutaj jakaś ryba nam to rozgięła. A druga, druga seria mikro offsety od Jawsa. Tutaj są z cieniutkiego drutu, pod małe gumki okoniowe. I tutaj ten drucik jest już sprężysty. On pracuje fajnie, ale też
E, Okej. Nie wygie-, wra-,
Pod okoniem, po, po, pod...
nie będzie się...
wraca w tą samą tą, do tej samej formy, nie?
Tak, tak, on nie będzie... On jest bardzo sprężysty, on nie będzie tutaj nam się rozginał, tylko będzie wracał i będzie fajnie trzymał rybę. No i tutaj mamy nawet dziesiątki, więc naprawdę pod jakieś twisterki takie trzy cztery centymetrowe.
Malutkie, tak. No i to jest bajeczka. Rzadko gdzie, a możecie to spotkać w asortymencie Mikado i to jest wszystko sensual. Plecionki też chyba o tej nazwie macie.
Tutaj to Jaws.
Tutaj jest Jabs, tak?
Jaws. Haki offsetowe Jaws, główki Sensual.
Wiesz, jednak tego...
Tomek, za daleko żeśmy zaszli, nie te rewiry. Wracaj, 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 wracaj. Kubuś i Tomek zademonstrują jeszcze kije. To są Skydreamy, ultralighty,
Tak jest.
Trzy długości, metr osiemdziesiąt, dwa zero siedem i dwa dwadzieścia cztery. Modele metr osiemdziesiąt i dwa dwadzieścia cztery są bardzo, bardzo szybkie. Sztywniejszy jest dolnik, ekstra fasty, sztywniejszy jest dolnik w stosunku do modelu dwa zero siedem.
ekstra fasty, tak? I to są te maty czterdzieści sześć ton.
Tak, maty czterdzieści sześć ton, e, przelotki tytanowe, ramki Fuji Titanium S I C, antysplątaniowe, wysokie stopki, e, rozmieszczenie według najnowszych standardów firmy Fuji.
Antysplątaniowe oczywiście.
Design jest utrzymany na zasadzie naszej serii wcześniejszej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kameleon, karbonowe maty, wstawki. E, jedynie tutaj mamy różnicę, jeżeli chodzi o uchwyt kołowrotka. Uchwyt kołowrotka w, e, starszych modelach był Fuji S K S S, tutaj mamy Fuji V S S, e, z insertem pian-, z insertem z pianką.
Różni się czym?
Mamy insert pianki, pianka Ewa, nakręcany jest, nakręcany jest od góry, tak, tutaj jest pianka bardzo twarda, japońska, japońska pianka twarda Ewa.
Okej, czyli Ewa. W najwyższej jakości.
E, końcówka jest zakończona dedykowanym kapslem.
Okej, kolejne mamy progresiwy. To jest seria niżej od Skydreama, tak?
Tak, to jest seria,
A też bardzo fajne wykończenia tej koreczek. To? To jest plastik czy drewienko?
to jest, y, drewno.
Drewno. Czyli to nie jest jakiś tam kompozyt drewnopodobny, tylko drewno.
Nie, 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 tu jest drewno, drewno, korek i korkoguma
Tu mamy jakie długości wędki wzięte na ten? To są do dziesięciu gram, czy do ilu to
dwa pięćdziesiąt pięć.
do dziesięciu i do dwudziestu jeden.
jest? Do dziesięciu do dwudziestu jeden. Czyli do dwudziestu jeden to jest taki rzecznik i może na bolenia nadawałby się, czy raczej, raczej duży kleń?
Lek-, lekki boleń i duży kleń.
Pod sandacza nie polecasz.
Nie, nie, tutaj to typowo
On na bolenia może być dobry, ten dwadzieścia jeden
Za, za mięsiste jest to takie trochę, nie?
tak, pod sandacze, pod woblery.
gram.
To w ogóle nie są wędki pod gumę, to są wędki pod, yy, pod woblery, pod jakieś przynęty ewentualnie twarde typu obrotówka, jakaś cykada.
Twitch.
Na pewno nie, nie pod gumę. To ta dziesiątka to kleniówka, dwudziestka jedynka to też taki duży kleń i lek, boleń na lekko.
To są dwuskłady.
Dwuskład.
O, miękkie strasznie.
Miękkie, no ale to wiesz, niektórzy lubią, niektórzy nie. Ja osobiście nie, po, nie używam takich wędek, ale...
Ja osobiście też bym się nie odnalazł chyba w, tej, w tym kiju.
No ale to wiesz, my nie łowimy też rzecznie.
Nie, nie, nie umiałbym nim grać, wiesz.
Tak.
To też jest co innego.
Bym musiał się przed nim, wiadomo, do, do opanowania, nie?
Gdybyśmy, gdybyśmy zaczęli łowić też, wiesz, rzecznie, typowo, a my na rzeczkach jesteśmy, wiesz, raz w roku.
Nie no, ten nie jest najgorszy, to jest do dwudziestu jeden.
Do dwudziestu jeden gram.
dwadzieścia jeden.
No to ten nie jest najgorszy.
Trzydziestka piątka, trzydziestka piątka to będzie taki jeszcze fajny, tylko nie mamy tutaj go przy sobie.
To już pod sandacza by się nadawał trzydzieści pięć?
Pod sandacza, pod woblery i ten dwudziestka ósemka, no tylko że to jest trzymetrowa, ale to on już...
O, to nie, to już w ogóle trzy metry, to już go w moich...
To widzisz, zobacz, masz już taki, te już mają taką akcję, tam są krótkie dwa dziesięć, dwa czterdzieści i one
Dla mnie go dyskwalifikuje.
Ale już jest, wiesz, już jest...
będą miały takie typowe, to będą takie wędki szczupakowe.
Już jest tak, już jest, wiesz, już jest szybszy taki. Już jest ten, nie trzy metry ma, ale już jest, wiesz, już jest szybszy, nie? Już taki bardziej. Ja, ja,
Ten po, i ten pod bolenia by się też nadał jak trzymetrowy, nie?
Tak, tak.
To już damy radę.
ja oso-, y, tak jak mówiłem wcześniej, wspominałem, że y, na okonia też myślałem, że sobie kupię miękko, miękki kij do siedmiu gram i zrezygnowałem z niego, bo dla mnie za miękki. No. Nie wiem, nie widzę tego, jak przynęta pracuje. Jak twardym kijem wiem, jak przynętą zagrać po prostu, nie wiem.
No ja, no ja właśnie też nie lubię ten.
Czuję to po prostu w ręku, nie? I ja okonia łapię no, na główki minimum cztery gramy. Mniej nie schodzę.
A okej, Kubuś, a powiedz jeszcze w tym yy, temacie tych progresywów, jak to jest z komponentami?
Uchwyt będzie, będzie zastosowany tutaj Fuji S K S S z insertem drewnianym, przelotki Fuji yy, Concept O.
Mhm.
Czyli też przelotki Fuji w ramkach takich typowych, do, dedykowanych do rzecznych kijów w Y.
Czyli to takie... Okej. A weź go przygnij, Tomek. Nie go złapę.
Na kolana?
No.
To jest mamy do ilu gram?
dwadzieścia jeden.
No. Ugięcie jest super. Ugięcie jest takie jak lubię. Natomiast wędka... Ile ona ma długości? dwa...
dwa czterdzieści.
dwa czterdzieści. dwa czterdzieści.
Swoje odczucia.
Nie no, jest za miękka, ale tak jak mówię, no to jest kij rzeczny, to też nie możemy... No ja na przykład pod szczupaki bym się nie odnalazł yy, z, tak, z taką wędką.
Nie, nie, to na pewno nie są.
Bo myślę, że tutaj było dużo ryb niewciętych, spady. Yy.
Za miękka, nie? No, no mówię, sztywnym kijem bardziej tak wyczujesz to przynętę, mi się wydaje.
Właśnie też nie wiem, kiedyś mi Sebek Kowalczyk powiedział właśnie temat taki, że taką miękką wędką yy, plus do tego żyłka fajnie można bolenie łowić i te bolenie się same będą, same się będą za, za,
One się same za-, tak, one się same zapinają.
Bo jest ta amortyzacja.
zapinają. Tak, i to, i to, to może, to właśnie pod takie boleniowe łowienie być może by to się wszystko mi tam...
Nie wyrwiesz im tak jak jest sztywno, wiesz.
O, fajne jest tutaj, zobacz, zakończenie, tak, tutaj w spigotach, w tym jest tak, widzisz, zrobione jak...
Zakończenie, tak?
Kiedyś mi tam się, nie zauważyłem, jakieś mi piachu nawaliło.
I do środka, nie?
Kurwa, o jak trzeszczałem, wkładałem.
Leci, leci.
Mówię ci. <laughs> Ekipa jeszcze się bawi, my już lecimy.
Spod centrum dowodzenia Mikado, tak.
Obowiązki, obowiązki domowe. Tak, Mikado, to nie, ale nie podświetlone, nie podświetlone.
Weekend weekendem.
Fajnie było, mam nadzieję, że materiał też wam się podobał. My może jutro z Tomkiem wyskoczymy jeszcze gdzieś na jakieś ryby.
No pasowałoby, jak pogoda pozwoli, tak.
Pogoda, bo będzie może, może padać i to właśnie jest najgorsze.
Ale gdzieś coś tam może.
Coś się może gdzieś poszpera, może jakieś brodzenie, a jak nie to z łódeczki, zobaczymy.
Tak, chociaż te dwie, trzy godzinki. Zobaczymy, tak.
Ty to lecisz, bo masz dzisiaj imprezę jeszcze alkoholową, tak?
Dokładnie, tak, tak.
No właśnie, to się nie będzie nadawał, na kacu to nie łowienie, pamiętajcie.
Ale szybciej się wytrzeźwieje chociaż.
Tak jest, trzymajcie się.
Trzymajcie się, elo.